Polska na podium w konkursie drużynowym w skokach narciarskich w Zakopanem. Warto odnotować również to, że Dawid Kubacki pobił rekord skoczni. A to dobra prognoza przed jutrzejszym konkursem indywidualnym. Zawody na Wielkiej Krokwi obserwował Mateusz Nowak. Czy to właśnie Kubacki po dzisiejszym konkursie jest faworytem jutrzejszych zawodów?
Zdecydowanie Dawid jest w gronie faworytów do zwycięstwa. Dziś indywidualnie był trzecim zawodnikiem konkursu drużynowego. sto czterdzieści trzy i pół metra. Tyle uzyskał w drugiej próbie i tyle wynosi nowy rekord Wielkiej Krokwi. Polacy czwarty raz z rzędu stanęli na podium drużynówki w Zakopanem. Dziś nieco szczęśliwie po dyskwalifikacji Norwega Johanna Andre Forfanga. Nas cieszy jednak wracający do formy Maciek Kot, no i przede wszystkim latający bardzo daleko Dawid Kubacki.
Widzi tę zieloną linię i teraz wysoko nad zeskokiem i pięknie!
Dawid Kubacki jest w wielkiej formie.
Jest daleko!
W dużej mierze dzięki niemu biało-czerwoni stanęli dziś na podium. W drugiej próbie poleciał na odległość stu czterdziestu trzech i pół metra i pobił rekord Wielkiej Krokwi.
Przyjemnie jest e, zbierać te punkciki dla, e, dla drużyny, dla, dla naszego sztabu, bo, bo on nam też bardzo pomaga w tym, żebyśmy byli coraz lepsi. E, no i też dla wszystkich kibiców.
Już po pierwszej serii było widać, że nie będzie to łatwy konkurs dla Polaków.
To nie był tak długi skok.
Po słabszym skoku Piotra Żyły, mimo niezłych prób Kubackiego i Stocha, byliśmy na czwartym miejscu.
Dochodzić czołówkę i to się udaje.
W drugiej serii po dyskwalifikacji Forfanga z powodu nieprzepisowego kombinezonu wyprzedziliśmy Norwegów.
I jest powyżej stu trzydziestu metrów.
Fenomenalnie latali Niemcy.
Eisenbichler znowu bardzo daleki skok.
Markus Eisenbichler do skoku Dawida Kubackiego był przez chwilę rekordzistą skoczni. Nasi sąsiedzi wygrali mimo groźnego upadku Dawida Ziegela.
On skacze i się przewraca.
Z uwagi na żałobę narodową oprawa dzisiejszych zawodów miała stonowany charakter. Speaker nie zachęcał fanów do głośnego dopingu, nie było wesołej muzyki. Inny charakter zawodów, ale kibice wciąż ci sami, najlepsi na świecie.
Trzeci raz z kolei jesteśmy w Zakopanem, kibicujemy naszym skoczkom. Także jest super zabawa, świetna atmosfera. Polecamy wszystkim.
Od samego rana pod Wielką Krokwią przewijały się biało-czerwone tłumy. Dźwirzyno, Rybnik, Olsztyn. Dziś każdy chciał być w Zakopanem. Się teraz poznaliście tutaj?
Po drodze.
Dzisiaj tak.
Po drodze jest normalnie piękna, piękne koleżeństwo z,
Bo pan skąd?
yy, z Podolsztyna.
A pan?
O drogi łódzkie.
Czyli co, skoki łączą ludzi?
Tak, tak no tylko. No to wygląda i oni pierwszy raz i my pierwszy raz.
Pierwszy i na pewno nie ostatni, bo skoki narciarskie od kilkunastu lat stały się naszym zimowym sportem narodowym.
Mam troje wnucząt, prześlicznych wnucząt, pozdrawiam ich i powiem panu, że jak przy telewizorze oglądamy, to one dmuchają telewizora, żeby jak najdalej wiatry ich niosły na skoczku.
A to może w przyszłości oni będą skakać?
No być może, to nie jest wykluczone.
Na razie skaczą inni. Na najwyższym stopniu podium w Zakopanem po cztery razy stawali Kamil Stoch i Adam Małysz.
Fantastycznie!
Jutro skoczek z zębu może wyprzedzić swojego starszego kolegę.
Życzę mu z tego z całego serca, bo im więcej rekordów, tym lepiej dla Polaków.
Tak jak Adam Małysz, liczymy, że jutro usłyszymy Mazurka Dąbrowskiego. Początek konkursu indywidualnego o szesnastej na antenie Jedynki. Mateusz Nowak, Wiadomości Zakopane.